Witam serdecznie, z tej strony Ranvier i zagram sobie dzisiaj wyścig zbrojeń w Counter-Strike'a Global Offensive. Niedawno go kupiłem i na razie się uczę grać w niego. Lamię totalnie. Jestem za słaby. A na razie mam takie pytanie, czy chcecie, aby pojawiła się seria z tej gry? Więc jeżeli będą łapki, no to wtedy wrzucę. Może serię, może rankedy, jak coś. Nie wiem jeszcze. Dobra. Otwórz te beznadziejne drzwi. Dobra, zamkniemy kibel. Dobra. Dobra. Jakimś cudem trafiłem kogoś. Jest! Kolejny. Odróbmy. No chodź tu, wyjdź. Wyjdź. Nie będę go... No otwórz te drzwi! Będzie stał za drzwiami. No geniusz! Dobra, oni tam. Tutaj lepiej nie będę stał, bo dość często może być tak, że oni wlezą, ale tutaj może być interesująco. O, idzie ktoś. O, kurczę! I spodziewał się. Dzięki. No, wchodzę. Dobra, schowajmy się za komodą. Rambo. Dzięki. Za AK. Dobra, on na dachu. I nie mam nikogo tutaj. Nie pozwolimy im tutaj wejść do tego domku. Bo jak wejdą, to wlezą na nasz respawn. No, ktoś wchodzi do domu. A nie, tam jest, dobra, on będzie obserwuje. Dzięki. Aha, fajnie. Jakiś Rosjanin, ale on nie ma. Dzięki za gali. Lubię tę broń. Dzięki. Dobra. Aha, ci siedzą tutaj. Tam nic się dzieje. Jest tu.
No. No. Nie, no dobra. Aha, AWP ma już. Kurczę, ja też chcę. Ty, ty, ty. Ej. Musiałeś. Widziałem już O ty! Ale lamie. Naprawdę. Ta jedna kula nie mogła dolecieć. No! Naprawdę. Ej, jak widzicie, nie umiem strzelać zbyt dobrze w tej grze. Oj, nie. Dzięki. Nie ma. Mnie nikt nie zabije tym nożem. No jeszcze ani razu nikt mnie nie zabił złotym nożem, więc... O! Trzeba shotguna mieć. Kolejny. Będziemy siedzieć gdzieś i strzelać do nich. Ukryjmy się gdzieś. Oni teraz muszą upolować nas. Aha. Wolę zginąć od broni. No oczywiście. Jednemu się udało. A, szkoda. Ja bym sobie może zagrał... Dobra, zagrajmy tą mapę. To będzie jeszcze jeden meczyk i potem kończymy. I tak, jeżeli chcecie, aby pojawiła się seria, to łapki w górę, abym wiedział, że chcecie oglądać ją. I wtedy będą pojawiać się bardziej rankedy. Następnie napiszcie w komentarzach, co powinien zmienić. Może ktoś jest chętny do gier, ponieważ do gier rankingowych, bo ja nie czuję się na siłach i potrzebowałbym pomocy, aby ogarnąć to w ogóle. Bo jak na razie to nie ogarniam. A, szkoda. No. No i zaczynamy. Dobra, botmark. Jest tam kolejny. Dwóch w środku. Fajnie. Nawet dobrze poszło. Ale zaraz zobaczymy. UMP, moja ulubiona broń. Nie wiem, jakoś lubię ten karabinek.
Jeszcze nikt nie wszedł do domu. A, fajnie, tamten już leciał. A, jest jeden na górze. Wejdźmy przez górę. Aha, fajnie. Ach, słabo to poszło. Dobra, nożyk. Oj, tam jest. Dobra, nie tutaj nie zginmy drugi raz. Stańmy. No i co? Nie ma nikogo. Ja bym się wycofał. Aj, nie musiałeś mi zabierać killa. Dzięki. Jeszcze jeden. No bez jaj. A, wszyscy się pozamykali. Ja też się zamknę. Jak ktoś wyjdzie, to zabijemy. Dobra, dzięki. Ważne, że nowa broń. Każdy się zamknął w swoim pokoju. Wow. No bez jaj. Jeszcze z tyłu był. Trochę słabo to poszło. Dobra. Ej, ale... Oj, nie, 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 nie. Kurczę, nie zdążyłem wskoczyć. Ej, jak dla mnie to jest bardzo ciężko jeszcze ogarnąć się. Jak widzicie, próbuję coś ogarnąć, ale... MP9, nie mogę nawet wejść na ten kolejny level. No, weszłem. I prawie. No fajnie jest ten znacznik. Ile zostało HP przeciwnikowi. Dobra. Aby przeboleć tylko Bizona i potem już...
Aha, to on do mnie strzelał, jak miałeś na dole. Aha, ty oberwałeś strzała. Wow! Dobra, snajperka. Na dole. Idziemy na górę. Kibel. Dzięki. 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 Ładnie. Jest? Dobra. No. Nie spodziewałem się tej broni u niego. Dobra, a ten się kampi tu. Gali. Famas. Ja chcę Famasa. Dobra, uciekajmy stąd, bo... Dobra, dzięki. Dzięki. O nie! Ach, spadłem. O nie, ja tędy nie idę. Dzięki. Kurczę. Ja bym wycelował idealnie, to coś by było z tego.
Yo, that's the one, that's the one.
No. Kurczę. Strzeliłem dwa razy? A nie trafiłem. Chyba jeden kill potrzebny jest, abym miał następną broń. 16 na... Dzięki. Jeszcze obrzyn! Muszę przecierpieć. Nie lubię tych broni. Dobra, mój jest tam. Ach, prawie. 8 na 15. A może jeszcze jeden meczek? Wow! Dobra. Kurczę, nie zdążyłem. Ale naprawdę, zbliżenie na twarz. <laughs> Dobry, podskoczył i ma. Dobra.
Dobra, tam nie ma nikogo. Wyjdźmy na to. Wow! Aha, tą bronią już tutaj nie mogę iść. A szkoda. Nie! Chyba lepiej nożem zabić kogoś. Aha, on ma berettę dwie. Ja mam coś słabo strzelam jeszcze z tych pistoletów. Dobra, jakoś dam radę. Nie zabił mnie. Aha, Shadow to nasz. Dobra, niech będzie. Ja też bym chciał jakąś broń, ale nic z tym. Jeszcze jedną mapkę i to się pojawi Lake może. I zobaczymy, co będzie z tego. Co zobaczymy teraz. Jeden meczyk, potem pojawi się LOL. Wracamy do LOLa, do innych gier. I naprawdę proszę was, dajcie mi znać, czy chcecie zobaczyć rankedy z tej gry, czy nie. Czy mam zacząć w ogóle? Czy was za bardzo nie interesują? Jak będę lamił na nich. Jak będą wyzywać mnie i tak dalej. Nie. Drzwi na nie dotykam. No. O, otworzyli. No, dobra. Gdzie? No, sayonara. I zaczynajmy. No, no, ja chcę biec. Puśćcie mnie. No, puścili. No. No bez... Aha, jego MP7 lepszy od mojego. Nie no, żarcik. Każdy jest taki sam, tylko po prostu jeden lepiej strzeli. Super. Mag 10. Dzięki. No super. A, dobra, Mag 10. UMP. Nie lubię tej broni jakoś. Dobra.
Jakiś... Dobra, tutaj nic nie ma. Dobra, ukryjmy się. Ach. Dobra, mi się... Ocalił mnie? Ja nie żyłem. Zabił mnie, ale kurczę, ocalił mnie. Fajnie. A, naprawdę ta gra czasami dobija mnie z tymi tekstami. Gracz cię ocalił, a ty giniesz. Dobra. To ja zacząłem gadać za dużo. Zaraz mi na plecy wyskoczy. Kurczę! Ach, szkoda. A mógł paść. Sayonara, wreszcie udało się. To będą szli. Idzie. Ach, on jakoś udało mu się. To ten M4A4. Kurczę! Facet! Dzięki, naprawdę to było genialne. Zasłonić. Wleciał przede mnie. Gdyby nie to, że wleciał, pewnie bym sobie poradził. Gdybym tamtego zabił. No. Aha, za mną stał. Nie lubię schodami wychodzić. Chodzimy drabinką. No, drabinką. O, jest. Dzięki. No, prawie. Jeden strzał. I kill. Mamy już AK. Czwarty level? Nie, piąty. Może schowajmy się gdzieś indziej. No i będą tutaj wychodzić. A, tam było dwóch. Nie skapnął się na to. Szkoda. Gdybym wcześniej kapnął się, że dwóch jest, to może by inaczej się potoczyło wszystko. Dobra. I teraz tego, czego nie lubię najbardziej na świecie. Max 7. Tą bronią to już będzie masakra. Nawet boty mnie będą zabijać. Czy ruszę się z 7 levelu? Wyżej będę?
Yeah, nice shot.
Dobra.
Right, nice shot.
No. Szkoda.
This is going like clockwork, man.
Zacznijmy. Przywitanie. Dobra, załadujmy. No! Kurczę! Fajnie. No super. On gdzieś tutaj chyba się sterczy nawet. Mam cię. Kurczę. Prawie. Nie, nawet nie trafiłem. Super, niech zmieni. Muszę przeboleć tą broń. No bez jaj, naprawdę. Musisz tam siedzieć teraz. Będziesz siedział. A ja będę wredny. Aha, i... Dobra, ja nie mogę z takiej odległości trafić, a oni są snajperami. Kurczę, naprawdę. Leżeć. No. Dzięki. O kurczę, AWP. Uciekamy. Nie ma tam nikogo. Tam jest. Nie. No, kurczę, prawie. A, słaby strzał miał. No bez jaj. Kurczę. No wchodź tutaj. No wchodź. Naprawdę. Nie ma nic. Tutaj nic. Ja też bym chciał kogoś zabić. No. Dobra, tam jest. No jeden, niech wyjdzie. Aha, fajnie. Z tyłu. Ach. I nawet z tej snajperki nikogo nie zabiłem. Ej, skąd nawala? A, już ten kwalen skrypt jest jakiś, nie wiem.
Leć! Dzięki. O, ktoś przyszedł do mnie. Zaraz tutaj wyleci. O! Chodź tu. Przywitajcie się z dużym Tomem. <laughs> Przywitali się. Zabili mnie. Jak widzicie, jestem słabym graczem i to będzie ostatni film na dzisiaj. Jak będziecie chcieli więcej, wiecie co robić. Aha. O, psia krew! Uciekaj! Stań tu. Tutaj jest dobre miejsce. No i koniec. Jak coś, to mam nadzieję, że wam się podobał. Na razie, trzymajcie się.